Witamy jeszcze raz wszystkich, szczególnie piłkarzy Widzewa. Yy, mamy możliwość po raz kolejny witać ich w naszym mieście. Wiadomo, że Tomaszów kibicuje Widzewowi od wielu, wielu lat. Yy, przyjechali, przyjechali do nas Bartosz Fabiniak, yy, Łukasz Masłowski i Hugo Łuka. Jak panowie minęła podróż do nas?
Ja mam dla was mandat, nie? <laughs> Tak się spieszyłem, że mnie złapali.
Będziemy, będziemy musieli z pieniędzy składkowych jakoś to uregulować później. Yy, czy w Tomaszowie chyba nie jesteście po raz pierwszy? Czy...
Ja tutaj jestem drugi raz, nie? Rok temu chyba się widzieliśmy.
Ja pierwszy.
Mhm.
Znaczy ja jestem akurat chyba na takim spotkaniu pierwszy raz, bo wcześniej byliśmy chyba w grudniu na, na jakimś meczu tutaj.
Na sparingu, na Lesie, no.
Mhm.
I graliśmy jeszcze chyba w jakimś technikum na hali.
Mechaniku.
Tak, w technikum na Halwie też byliśmy także. A na takim spotkaniu jestem pierwszy raz. Także
Spotkanie pierwszy raz, ale często jesteście na zgrupowaniu tutaj w Spalu, na Spale, więc tak przejazdem niedaleko, tak, więc, więc przejazdem możecie gościć u nas.
no jesteśmy niedaleko, niedaleko.
Yy, może powiecie parę słów yy, o sobie tutaj. Młodzież yy, jest bardzo ciekawa pewnie dowiedzieć się w skrócie jakichś informacji najważniejszych.
Kariera, gdzie zaczynaliście i tak dalej.
Ja nazywam się ogólnie Bartosz Fabiniak. W Widzewie gram od bodajże trzech lat. Moje poprzednie kluby to był Energetyk Gryfino, Arkonia Szczecin i Pogoń Szczecin. Później trafiłem do, do Widzewa. W Widzewie jestem od trzech lat, tak jak wcześniej powiedziałem. Mam nadzieję, że w tym roku y, awansujemy do Ekstraklasy i tam już pozostajemy.
Ja nazywam się Łukasz Masłowski i już chyba teraz mi szósty rok leci w Widzewie, sumując to były przerwy na Odrę Wodzisław, gdzieś tam wyjazd jakiś do Niemiec. Co wam mogę tutaj sobie dużo powiedzieć? Mam nadzieję, że będziecie nam zadawać pytania, będziecie chcieli się czegoś dowiedzieć konkretnego, to będziemy wam na te pytania odpowiadać i wtedy będziecie wiedzieli wszystko, wszystko najlepiej, więc y, jesteśmy tutaj do waszej dyspozycji i możecie śmiało zadawać pytania, no, bez krępacji, bez niczego, więc odważnie i na pewno sobie fajnie porozmawiamy. Ugo będziemy trochę tłumaczyć, nie? Jakby jakiś problem było, to już sobie radzi dobrze po polsku, ale jakby co, to...
Dobra. Nie rozmawiam dobrze po polsku, ale jestem Ugo Łuka. Jestem od Widzew półtora roku teraz. Jestem bardzo zadowolony na Polskę. Grałem w Anglii, we Włoszech. Teraz tylko mam nadzieję, ten rok mamy Awans do, do Ekstraklasy, tu zostajemy. No.
Mówię, będziecie zadawać pytania, na pewno macie jakieś tam pytania osobiste, więc śmiało będziemy odpowiadać i na wszystkie postaramy się odpowiedzieć.
A który
A nie, ale... No ale mam nadzieję, że to będzie tylko roczna przerwa i już w czerwcu będziemy, będziemy z powrotem w Ekstraklasie.
Ten kolega tutaj już się zgłasza.
Ile razy wygraliście Puchar Polski?
To chyba wy lepiej wiecie niż my.
Jeden. Dwa, trzy razy.
Puchar Polski raz, Mistrzostwo Polski cztery razy.
Mistrzostwo. Yy, czy Widzew, jak wejdzie do Ekstraklasy, będzie zajmował górę tabeli?
Na pewno, na pewno yy, chcemy awansować i mam nadzieję, że tak się stanie. Yy, gramy po to, żeby zajmować jak najlepsze miejsce w tabeli i inaczej nie będzie, jeżeli awansujemy do Ekstraklasy, tylko o najwyższe cele.
No kolega w czapce polskiej już się tam.
E, ile meczów wygraliście?
No.
trzynaście meczów wygraliśmy.
W tym sezonie.
No śmiało.
Jaki jest wasz naj, naj, najlepszy zawodnik?
Ugołka.
Ugołka.
Teraz, teraz mamy, mamy dobre drużynę ten sezon, mamy dobry napastnik, Robak, trzynaście bramki strzeliłeś. Mamy dobre teraz nowe piłkarze, mamy Matusiak. Ale to był wcześniej, też są dobrzy piłkarze. No. Ale jeżeli ma, będzie awans, oczywiście będą nowe piłkarze, którzy mają e, e, dobrze kariera i lepiej taki experience, no, nie wiem po polsku, ale będzie, będzie dobrze. Będzie dobrze.
No kolega tutaj.
Jaka była wasza największa wygrana?
Ostatni, największa. No,
największa. Największa. Nie wiem, z kim wygraliśmy najwięcej.
Flotę, flotę.
trzy zero wygraliśmy. trzy zero w tym sezonie chyba najwyższy wynik trzy zero był z Flotą u siebie na, na własnym boisku. Ale mam nadzieję, że w tej rundzie będzie, będzie pobijemy te trzy zero i będzie jakiś mecz, na pewno będzie wyższy wynik.
Od tego, co było wczoraj,
No właśnie.
Nie jak Szor Polska dziesięć zero.
Tak jak wczoraj Polska.
No, chyba dziesięć zero nam się nie uda wygrać, ale...
No nigdy nic nie wiadomo.
No, ale to różnie, różnie ma. Nie, się śmialiśmy się wczoraj, że oni też dojechali wczoraj na mecz swoimi autami z San Marino i jeszcze zwiedzali w środę Kraków, to, to jest...
Ale nawet z San Marino dziesięć zero wygrać to też, to też sztuka, nie?
Nie jest sztuka, dziesięć bramek nawet byle jakiej drużynie.
Nie jest dziesięć bramek strzelić, to nie jest tak prosto, bo byle jakiej drużynie.
Tym bardziej, że wcześniej wygrywali jeden zero czy dwa zero na wyjeździe, nie?
No właśnie, zazwyczaj nam San Marino nie leżało, nie? I zawsze ciężko jest.
I grałem na trzecia liga, trzecia liga, czwarta liga, kiedy byłem dziewiętnaście.
A jak ogólnie, Ugo, oceniasz poziom naszej ligi? No mam na myśli Ekstraklasę, nie teraz tą pierwszą ligę.
Ekstraklasa jest do, dobra liga, do, dobra liga. Muszę wiedzieć, kiedy Wisła Kraków grał Barcelona, wygrał jeden zero z Cracovia, to wiem, Barcelona jest jedna do na, najlepszy zespół na świat, no, na świat, ale, ale muszę wiedzieć, na, na, na Polskę są drużyny, które mu, musisz grać na, w Europie, no. Bez problemu, bez problemu. I teraz, teraz e, będzie Euro e, e, za trzy lata na Polskę, lepiej pieniądze będą, wszystko będzie lepiej. Ja muszę wiedzieć. Mam, mam, e, wiem, dobrze, dobrze znam Kelechi Iheanacho, jest silny piłkarz, który grał z Wisła Kraków. On dziewięć lat jest na Polskę, on mówi, Polskę bardzo lepiej jest na... Mam nadzieję, mam nadzieję, lepiej, jeszcze, jeszcze, jeszcze lepiej będzie.
Wiążesz przyszłość z naszym tutaj krajem, z klubem? Jakąś... To znaczy może spływ ale...
Czy chciałbyś tu zostać? Grać w Widzewie?
Tak, tak, teraz, tak, teraz, tak, teraz jestem, jestem bardzo zadowolony, mam, tak, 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 mam,
W Polsce... W Polsce się podoba.
Dziewczyny ci się podobają.
A, no to...
no bo wiesz, teraz, teraz nasz, <laughs> no, nie.
Nie no, powiedz, że dziewczyny ci się podobają. No.
No, teraz, teraz mamy bardzo dobry prezes, no, Jacek, on ma duże ambicje, są duże planów, on może być, będzie nowy stadium, wszystko nowe, no i lepiej pieniądze, lepiej piłkarze, to, to dla nas jest ważne, no i bo kariera piłkarska jest dziesięć piętnaście lat, to jeżeli ja muszę zostać tu z fajne kondycje, jestem bardzo zadowolony.